Vito Bambino, nie chcąc pozwolić sobie na wybuch, stawia proste pytanie. Zatańczysz czy wolisz się bić? Jaka była moja reakcja na pierwsze zetknięcie z Etną? Czy przysypały mnie popioły jak Sycylię? Sprawdźmy razem, co mnie spotkało, kiedy dowiadywałem się, że tak to leci. Vito Bambino nie jest całkiem obcym mi artystą, więc mogę spróbować zgadnąć, co dzisiaj mnie z jego strony czeka. Na pewno mogę się spodziewać przyjemnie zaśpiewanego utworu. Mogę się spodziewać tych takich specyficznych ruchów tanecznych, które w jego teledyskach się pojawiają. Myślę, że będzie trzeba się nastawić na sporo metafor i niejednoznaczności, bo te utwory, które do tej pory gdzieś tam do mnie dotarły, raczej nie pokazują Vito jako osoby, która pisze wprost. No cóż, przekonajmy się.
Boli, boli, boli mnie dusza. Chyba wolę tego nie poruszać. Soli dodam soli z łez, bo smutna to pieśń.
Czyli w zasadzie będzie mówił o czymś, o czym nie chcę mówić i wszystko wskazuje na to, że znowu wpakowałem się w jakiś obszar smutny. <laughs> No ale cóż, zobaczmy, co nastąpi dalej.
Bo tak boli, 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 boli mnie dusza. Czy nieodebrane od Jezusa
Co?
dusza. Bo tak boli, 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 boli mnie dusza. Czy nieodebrane
Ach, trzy nieodebrane od Jezusa. <laughs> Jesus dzwonił 3 razy. <laughs>
od Jezusa. Ostatnio coś zakłóca, on by mi zdradził, jak się zmuszać. Podam ci rękę i lepiej ją weź. Podam ci rękę i lepiej ją weź.
Hej, coś raczej nie jest dobrze między nami, więc wyciągam w twoją stronę rękę, ale lepiej ją weź. To takie subtelne ostrzeżenie. Rozmawiać trzeba, ale lepiej, żebyśmy porozmawiali.
Od słowa do słowa zapominam treść. Od słowa do słowa zapominam. Kto co spowodował i komu z tym źle.
W konfliktach bardzo często, przynajmniej ja tak mam, że nawet czasem nie pamiętam już, o co poszło, skąd to się wzięło, jak doszło do sytuacji, w której aktualnie się znajduję lub znajdujemy, raczej znajdujemy, no nie ja sam, tak, bo podejrzewam, że tutaj właśnie chodzi o jakąś kwestię problemów w relacji. No nie wiem, jest to dosyć uniwersalny przekaz, ale to, że nie pamiętamy, dlaczego w ogóle mamy konflikt z kimś, jest, wydaje mi się, dosyć powszechnym zjawiskiem.
Kto co spowodował i komu z tym źle.
Czy jutro od nowa i czy jutro też? Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów.
O Jezu. Teraz wydarzyło się trzy rzeczy naraz, o których chciałbym powiedzieć. Pierwsza to jest to, co się dzieje w muzyce w tej chwili i w zasadzie co się działo na początku. Jest wspaniale skomponowany ten utwór. Cudownie. I to uderzenie teraz muzyczne, do którego faktycznie aż ma się ochotę skakać, pomimo tego, że temat jest dosyć ciężki. Po prostu wow. Muzycznie wow. Druga sprawa to ten tekst, który przed chwilą padł, ale zacząłem mówić o czym innym i już nie pamiętam. Muszę sobie
Lubisz hamów?
Czy ty lubisz chamów?
Bo jeśli tak, to ja znam paru panów.
Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. Słuchaj, ze mną można rozmawiać w sposób kulturalny, ale jeśli nie umiesz albo nie chcesz w taki sposób rozmawiać, to proszę bardzo, mogę cię wysłać do kogoś innego, nie? I ci tam sobie krzycz albo obrażaj.
I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu. Coś we mnie się pięczy i zbiera na zaś.
Kto? Domogorow? Kim jest Domogorow? Ktoś Domogorow?
Pięczy i zbiera na zaś. Gdy zaciskam pięści, nie mogę wziąć w garść, bo ja bym na zbyt małej powierzchni się zmieścił i upchał swój świat.
Ja nie posiadam takiej zdolności. Niestety przestrzeń, którą zajmuję ja i moje ego, jest tak duża, że w zasadzie wychodzi poza kadr, który tutaj widać. Ale są osoby, które potrafią gdzieś tam wcisnąć siebie, zamknąć. Być może Vito ma w tym momencie na myśli introwertyków, którzy w konfliktach bardzo kiepsko sobie radzą i byłoby fantastycznie, gdyby <laughs> jednak troszeczkę ta rozmowa z nimi przebiegała inaczej, albo żeby no tak się nie działo, bo to może być przecież wykorzystane przeciwko nim. Albo kto wie, może w ogóle upychają w sobie to wszystko, co w nich siedzi i nigdy nie następuje etna. I nigdy nie następuje wybuch. Okej.
Powierzchni się zmieścił i upchał swój świat. Byś teraz była taka ofensywa, jutro przekręcisz to w żart.
Kolejny aspekt konfliktów i kłótni pomiędzy ludźmi. Słychać już, że Vito mówi o związku takim partnerskim, o relacji pomiędzy dwójką osób, które są ze sobą w troszeczkę bliższych stosunkach. To, że zdarzają się osoby, które potrafią ten wybuch przerzucić na kogoś, zrobić awanturę, zamienić jakiś fragment dnia albo jakiś temat w coś bardzo poważnego, ciężkiego, a następnego dnia udawać, że nic się nie stało i po prostu przejść sobie do porządku dziennego, to nie jest zbyt dobre. Zwłaszcza, że przedtem jest właśnie ten wers o tym kurczeniu się, o ustępowaniu, że jest ktoś, kto ustępuje, jest ktoś, kto narzuca tę swoją siłę i że to chyba nie jest w porządku.
Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. Weź ty się zastanów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu. Bym pozwolił sobie na wybuch. Nie ukrywam, że mnie korci.
Pozwolenie sobie na wybór, to znaczy co to jest groźba odejścia?
Lecz póki co to jeszcze trwa wybór. Skupiam się na tym, co nas łączy.
To też jest taki element życia w związku, gdzie no nie chcesz odpuścić. Jednak coś was poróżniło, ale no chciałoby się zadbać o to. Są rzeczy, które są wspólne dla nas. Dlaczego mamy się skupiać na tych, które nas dzielą, skoro możemy jednak znaleźć powody do tego, żeby być razem, żeby chcieć się dogadać?
Jeszcze trwa wybór. Skupiam się na tym, co nas łączy. Ty jesteś w moim DNA, chilluj. Nikt tu niczego nie kończy.
W zasadzie jest to też taka rzecz, którą warto powiedzieć czasami, no może nie bezpośrednio w trakcie kłótni, chociaż czasem i tak, że to, że się kłócimy, to nie jest żaden powód do kończenia niczego. To jest po prostu jakiś wątek, który trzeba rozstrzygnąć.
Ja bym nie wiedział i tak, ryju, jak bez ciebie oddech brać. Lecz moje serce ma dość. I jak na mięsień coraz częściej dostaję w kość.
Mięsień dostający w kość. To jest zabawne. To jest forma metaforyczna, ale mimo wszystko dosłowna. Pięknie, pięknie napisane.
Cień.
Coraz częściej dostaję w kość.
I my jesteśmy tymi osobami bardzo często, wszyscy, albo które wywołują takie sytuacje powodujące to, że czyjeś serce dostaje w kość, albo to nam ktoś tak robi. I to są momenty, w których jest nam po prostu źle. I o tym jest ten fragment utworu.
Moje serce, moje serce ma dość. Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu. Czy ty lubisz hamów?
Spróbuję jakoś zinterpretować to, co teraz widać, bo to już jest koniec utworu, prawdopodobnie nie będzie dalszej zwrotki, będziemy sobie przez chwilę słuchać bardzo fajnego, takiego dosadnego refrenu, który w zasadzie przerzuca wątek. Rozmawiamy normalnie, czy nie rozmawiamy normalnie? Natomiast oni przez większość teledysku albo tańczą, albo się ze sobą biją. To odzwierciedla w dużym stopniu właśnie to, jak wygląda relacja między ludźmi. <laughs> Dobre, dobre, fajny przekaz. Zastanawiałem się właśnie, o co tu chodzi, ale fakt, że znowu trafiłem na utwór, który porusza jakiś temat niekoniecznie łatwy i niekoniecznie wesoły, a jest przedstawiony w taki sposób skoczny i taneczny. Czy to jest jakiś trend, czy może my powinniśmy w ogóle o takich rzeczach rozmawiać z pewnego dystansu? Vito z całą pewnością robi to z dystansu i szacunek dla niego za to. Widać, że sprawy ma po prostu przemyślane.
Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu.
Pracownia. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. 34 tysiące lajków. Słuszne, zasłużone, za mało. 952 dislajki. Zawsze mnie zastanawiają powody do dislajków w przypadku utworów, którym ciężko cokolwiek zarzucić. Przecież to naprawdę był przemyślany kawałek sztuki. Czego tutaj zabrakło? Dlaczego? W zasadzie wydaje mi się, że nawet <laughs> te moje przewidywania wcześniejsze zostały spełnione chyba w 100%. Także przejdźmy do podsumowania.
Taneczny, fantastyczny pod kątem aranżacji muzycznej i pozbawiony grama nudy utwór, który próbuje opowiedzieć o tym, z czym musimy się czasami mierzyć w relacjach, kiedy dochodzi między nami do zgrzytów. Vito, tak jak się spodziewałem, nie nazywa rzeczy po imieniu, ale jednak daje dostatecznie dużo odpowiedzi, podpowiedzi, żeby dało się zorientować, co ma na myśli. Lubię tego typu teksty, bo pozwalają słuchać się wielokrotnie i za każdym razem odkryć coś nowego. A w tym przypadku będzie to o tyle łatwiejsze, że sama muzyka i też wokal są tutaj tak przyjemne, że ponowny odsłuch wydaje się czymś wręcz naturalnym. A skoro jesteśmy przy odsłuchach, to warto przy okazji rzucić okiem na te reakcje. Bierzcie i czerpcie z tego wszyscy, to są bowiem reakcje moje, które dla was i dla wielu były nagrane. Cześć!